Zbawcza hostio, godna czci, Karzy nas. Amen. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Serce Jezusa Syna Ojca Przedwiecznego, Serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, Serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, Serce Jezusa nieskończonego majestatu, Serce Jezusa świątynio Boga, Serce Jezusa przybytku Najwyższego, Serce Jezusa domie Boży i bramo niebios, Serce Jezusa gorejące ognisko miłości, Serce Jezusa sprawiedliwości, miłości skarbnico. Serce Jezusa dobroci i miłości pełne. Serce Jezusa cnót wszelkich beznenna głębino. Serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze. Serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich. Serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności. Serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa. Serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał. Serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali. Serce Jezusa odwieczne upragnienie świata. Serce Jezusa cierpliwe i wielkiego miłosierdzia. Serce Jezusa hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają. Serce Jezusa źródło życia i świętości. Serce Jezusa przebłaganie za grzechy nasze. Serce Jezusa zelżywością napełnione. Serce Jezusa dla nieprawości naszych starte. Serce Jezusa aż do śmierci posłuszne. Serce Jezusa włócznią przebite. Serce Jezusa źródło wszelkiej pociechy. Serce Jezusa życie i zmartwychwstanie nasze. Serce Jezusa pokoju i pojednanie nasze. Serce Jezusa krwawa ofiaro grzeszników. Serce Jezusa zbawienie ufających Tobie. Serce Jezusa nadziejo w Tobie umierających. Serce Jezusa rozkoszy wszystkich świętych. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Jezu cichy i pokornego serca, módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa, daj się przebłagać tym, którzy żebrzą Twego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego, Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Do serca Twojego uciekamy się, Jezu Boski Zbawicielu, naszymi grzechami racz się nie zrażać, o Panie Święty, ale od wszelakich złych czynów racz nas zawsze zachować. Boże łaskawy i najlitościwszy. O Jezu, o Jezu, o Jezu dobry, Zbawicielu słodki, pośredniku boski, jedyna ucieczko nasza, W sercu Twoim racz nas obmyć, do serca Twojego racz nas przytulić, w Twym sercu na wieki racz nas zachować. Panie nasz Jezu Chryste, dziś, tak jak przed 100 laty, zbieramy się w świątyni poświęconej Najświętszemu Serca Twego. W osobach swoich pasterzy staje przed Tobą naród i Kościół, aby uroczyście ponowić akt oddania się Twojemu Najświętszemu Sercu. Podobnie jak nasi przodkowie u progu niepodległości, tak i my polecamy Ci dzisiaj Kościół i Ojczyznę, dziękując za dar wolności. Oddając się Twojemu Najświętszemu Sercu, prosimy, przyjdź Twoje Królestwo, a w ślad za Janem Pawłem wołamy, niech zstąpi Duch Twój i odnowi oblicze tej ziemi. W obliczu Twego miłosierdzia wyznajemy ze skruchą nasze grzechy. Przepraszamy za brak szacunku dla życia, także tego najsłabszego. Przepraszamy za grzechy wykorzystania małoletnich popełnione przez duchownych i związane z tym grzechy zaniedbania przełożonych. Przepraszamy za nałogi i uzależnienia, za prywaty, partyjniactwo, agresję, niezdolność do dialogu, za brak czci do tego, co święte. Świadomi naszych wad i słabości, stojąc wobec nowych i trudnych wyzwań, z ufnością wołamy: otwórz nasze oczy, ulecz chore serca, obmyj to, co brudne, daj łaskę nawrócenia i pokuty. Uwolnij nas od wzajemnej nienawiści, pogardy, od ducha niezgody i raniących podziałów. Daj nam światło oczy serca, byśmy przestali dostrzegać w sobie wzajemnie przeciwników, a zobaczyli współdomowników w Twoim domu, a także w tym domu, który ma na imię Polska. Daj nam łaskę szczerej miłości do Ciebie, Ojczyzny, Kościoła i siebie nawzajem. Jezu, uczyń nasze serca na wzór Twego serca, byśmy umieli tracić życie w służbie najbardziej potrzebującym. W trudnym czasie pandemii doprowadź nas ku chorym i starszym oraz tych, którzy opłakują swoich zmarłych. Otwórz nasze serca na tych, którzy zostali boleśnie zranieni we wspólnocie Kościoła, aby dzięki Twojej łasce ich rany się zagoiły, i aby ponownie zaznali pokoju. Spraw, aby polskie rodziny w Twoim miłującym sercu znajdowały źródło jedności i odnowy, aby były ogniskami miłości, pokoju, wolnymi od zdrady, agresji, przemocy, otwartymi na przyjęcie życia oraz zdolnymi do przekazu wiary nowym pokoleniom. Otwórz serca młodych, by ich entuzjazm, siła nadziei odnawiała wspólnotę Kościoła. Naucz nas kontemplować to, co sam stworzyłeś. Naucz nas dbać o piękną, niezniszczoną ziemię, abyśmy w darze do Ciebie mogli przekazać ją tym, którzy przyjdą po nas.
Powierzamy Ci całe nasze życie osobiste, rodzinne i społeczne, które pragniemy oprzeć na trwałych zasadach Ewangelii. Podobnie jak przed 100 laty, w pokorze poświęcamy się Twojemu Najświętszemu Sercu, oddając naszą Ojczyznę w Twoje władanie. Z ufnością wołamy: chwała niech będzie Najświętszemu Sercu Twemu, którym tak bardzo nas umiłowałeś, przez które prowadzi droga do naszego zbawienia. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpił czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Chwała i dziękczynienie bądź w każdym momencie.